Myjka do okien karcher W V dwa Premium Black Edition. Czas pracy do trzydziestu pięciu minut na jednym cyklu ładowania pozwala na umycie dużej ilości okien bez przerw na uzupełnianie energii. Wskaźnik L E D zintegrowany z przyciskiem pozwala łatwo określić stan naładowania urządzenia. Wydajność sto pięć metrów kwadratowych będzie idealnym wyborem do dużych mieszkań i domów z większą ilością okien. Spryskiwacz z padem z mikrofibry dokładnie rozprowadza środek czyszczący, a zastosowany w urządzeniu system wymiany ssawki umożliwia łatwe czyszczenie dużych oraz wąskich okien. Myjka karcher jest odpowiednia do wszystkich wodoodpornych powierzchni płaskich, dzięki czemu szybko wyczyścisz również lustra, a nawet kabiny prysznicowe. Zamontowany odbiornik na brudną wodę jest prosty w utrzymaniu czystości. Niska waga oraz cicha praca urządzenia sprawiają, że korzystanie z myjki jest komfortowe.